Siemanko, pokażę Wam dzisiaj trzy proste patenty na trochę nietypowe wykorzystanie narzędzi. Patent pierwszy. Czego można użyć do narysowania okręgu? Oczywiście cyrkla, ale jeżeli nie mamy cyrkla, możemy użyć na przykład kątownika i dwóch gwoździków. Wystarczy wbicie w materiał, a następnie oprzeć o nie kątownik i odrysować okrąg. Zobaczcie, jakie to proste. Patent drugi. W zestawach narzędzi otrzymujemy przeważnie po jednym kluczu z danego rozmiaru. Jeżeli więc musimy odkręcić nakrętkę ze śruby, powstaje mały problem. W takiej sytuacji możemy poratować się zwykłą monetą, którą wystarczy wcisnąć między nakrętkę a klucz. I nakrętka poluzowana. Patent trzeci. Inny problem występuje wtedy, gdy ktoś przy dokręcaniu nakrętki bawił się w pudziana i użył do tego nieziemskiej siły. Możemy w takiej sytuacji poprosić kogoś o pomoc albo wykorzystać trochę sprytu i zrobić małą dźwignię. Możemy do tego użyć na przykład drugiego klucza. Używając dźwigni żadna śruba nam nie straszna. Jeżeli znacie jeszcze jakieś fajne patenty na nietypowe wykorzystanie narzędzi, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie dać nam suba na YouTubie, lajka na Facebooku oraz oczywiście zalajkować naszego partnera markę TOPEX. Trzymajcie się, cześć!